Heja kochani, to jest już pierwszy odcinek po zakończeniu roku i jest to osiemnastka Zuzi, a osiemnastka to jest już taka bardziej poważna rzecz. No dobra. Mm, tak, y, właśnie chcieliśmy też właśnie wam powiedzieć mm, o tym, że y, przygotowaliśmy taką urodzinową imprezę i to moim zdaniem całkiem porządną i dużą taką w spa. Ym, wiem, że to trochę nietypowy pomysł, ale cała nasza rodzina i przyjaciółki Zuzi i Zuzia lubią się bardzo kąpać, lubimy chodzić do spa, ale urodziny będą w części basenowej. Na basenie będą też takie eleganckie pontoniki, stoły z przekąskami i oczywiście miejsce do zrobienia zdjęć i jakieś tam pojedyncze atrakcje. Na pewno będzie fajnie. Jeszcze mamy tutaj prezenty, kamienie szlachetne z tego zespołu, takie specjalne. Sami widzicie, że są bardzo ładne. No dobra, chciałabym już wa- was wprowadzić do tej części filmiku, bo to jest dopiero wstęp. No to zapraszam. Następnego dnia. Ach, już się nawet ubrałam. Ach, ale piękny dzień. Zobaczmy, jakie prezenty dostałam dzisiaj, moje osiemnaste urodziny. O, co to? Wow, ale cudne prezenty, jak ładna torebka i te torby. Co jeszcze będzie w tych torbach? Ja chcę za chwilę je otworzyć. Ale skąd rodzice wzięli tą torebkę? Przecież ona dwa tysiące złotych kosztuje. Wow, po prostu cudnie, ale ładne rzeczy. Te opakowania już świetnie wyglądają od tych rzeczy. Zniosę to wszystko na dół i podziękuję rodzicom, że zaczynają się moje wspaniałe urodziny. No dobra. Mamo, tato, Pola, jestem. Hejka. No cześć, wreszcie wstałeś. Jest już dziesiąta. Podobają ci się prezenty? Fajne?
No właśnie, fajne. Pomogła mamie wybrać torbę.
Jest, są przecudne. Świetne są te prezenty i naprawdę bardzo wam dziękuję. No to my też się cieszymy. Dzisiaj to ty możesz wybrać, co chcesz na śniadanie. Mama akurat ma tutaj dużo składników, więc może zrobić jajecznicę, gofry, płatki. To ja będę chciała dzisiaj na śniadanie gofry. No dobra, to za chwilę zrobię, ok? A później będziemy mogli gdzieś pójść i tak dalej. Okej, okej.
Em, tak. No dobra, będziesz mogła też sama pójść i tak dalej. Do jakiegoś sklepu albo do kawiarni, coś fajnego porobić, pójść do kina. No, może bym poszła do kina, a może do spa, żeby zobaczyć nowe rzeczy, nowe ten. Zuzia, a czemu do spa? Przecież wiesz, w spa ostatnio cały czas tam chodzisz, poza tym to jest strasznie drogie. No nie wiem, tak pomyślałam. Nie wiem, może tam w sumie nie pójdę. Chociaż nie wiem, czemu mam ochotę pójść. To nie, to może jutro, dzisiaj nie. Akurat do spa? Nie, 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 chyba po południu będziesz gdzieś z mamą jechać. Tak, zabiorę, zabiorę cię, Zuzia, do jednego miejsca. Na razie nie powiem, nie powiem gdzie. Będziemy musieli tak czy siak do spa podjechać, żeby zabrać moje okulary, bo tam zostawiłam, ale tylko odebrać okulary. Więc, be, więc bez sensu, Zuzia. Nie idź dzisiaj do spa. Nie idź. Okej, dobra, ja idę odpakować jeszcze tam prezenty. Dobrze. Uff, prawie nakryła, przecież to będzie impreza niespodzianka, bo ja miałam taki plan, że wieczorem powiem jej, że w zabawie chciałam z nią pojechać do restauracji. Zuzia się pewnie zgodzi i powiem jej, że musimy jeszcze po bransoletkę podjechać do spa, bo tam zostawiłam czy okulary. Wtedy podjedziemy i tam wejdziemy i będzie impreza. Więc nie pozwólcie na to, żeby Zuzia dzisiaj poszła do spa przed tą imprezą. Tak, wiem, nie pozwolimy.
Uff, dobrze, że nie nakryła nas.
No, bardzo dobrze. Mamo, już się zastanowiłam. Możemy pójść do kina dzisiaj? No, oczywiście, tylko wiesz, na przykład wy, ty i Pola oglądacie inne filmy. Pola ma sześć lat, a ty masz osiemnaście, wiem. Wiesz o tym. Tak, wiem, więc może na przykład pójdę tylko z tobą, a tata zostanie z Polą. Ale mogę też iść na dziecięce. Ostatnio grali w kinach, może nadal grają Lilo i Stitcha, możemy pójść.
No, mi też. Tak, ja chcę iść do kina, hurra! Dzięki, Zuzia, że mnie zaprosiłaś.
Oczywiście, sprawdzę w telefonie, czy są wolne ym, mi- miejsca na film. Dobrze, skarbie. Dzień dobry. Dzień dobry, witam w kinie. Państwo mają jakieś bilety? E, tak, mamy bilety na film Lilo i Stitch. E, pięć, mi- pięć miejsc.
Pięć? Aha, okej, bo jeszcze młodsze dziecko. Mm, tak. Ym, a ile kosztuje popcorn? Mały popcorn kosztuje y, dwanaście złotych, średni osiemnaście, a duży dwadzieścia cztery. No ja wezmę chyba średni. A my weźmiemy na spółę duży?
A ja mały.
To poprosimy jeden średni, jeden duży i jeden mały.
Bo w Media Expert taniej masz.
Dobrze. O, tak! O nie, znowu te reklamy. Nienawidzę tych reklam w kinie. Za chwilę pewnie kolejna poleci. No, nienawidzę tych reklam, kiedy one się skończą. No, ale serio, lekka przesada. No, ale pewnie za chwilę film. Fajnie, ja się cieszę. Nigdy nie byłam na tym.
Ja też, ale super.
Skarbie, y, ja już muszę z Polą y, pojechać. Y, a gdzie jedziecie? Y, wiesz co? Na lody jedziemy. O, a mogę z wami? Skarbie, nie, przecież ja miałam z tobą gdzieś pojechać w jakieś miejsce niespodziankowe. No tak. No właśnie, więc my musimy już iść. Em, tak, i może pójdziemy sobie jeszcze nad morze sobie posiedzieć. Dobrze, dobrze. Więc może macie gdzieś stroje kąpielowe na przykład. Są w łazience, bierzcie. Dobra, dobra, to my już idziemy. Nie wiem, czemu wydaje mi się, że tata kłamał. Na lody i nad morze? Jest trochę nadal zimno, żeby iść nad morze. No ale jak chcą, to okej. No tak. My też będziemy się za chwilę już zbierać. Wręcz już chodź. Pojedziemy w, w jedno miejsce. A w które to, co to za miejsce? Nie powiem ci. Będziemy musiały tylko podjechać jeszcze do spa, bo zostawiłam tam ostatnio bransoletkę. No dobra, Zuzia, to ja szybko wskoczę odebrać moją bransoletkę. Tutaj poczekaj. I, i w ogóle nie wchodź, okej? Ja cię zawołam, okej? A czemu masz mnie wołać? Weźmiesz tylko bransoletkę i tyle. Ale na chwilę cię zawołam. Trochę bez sensu, trudno. Dzień dobry, ta rezerwacja na urodziny wszyscy już są? E, tak, ta rezerwacja te e, całej części basenowej. Tak, razem ze stolikiem i mm, ścianką do robienia z taką, takich zdjęć. Tak, wszyscy już są. E, pani mąż dostarczył stroje dla pani i pa, pani córki. Można już wchodzić. No dobra. Zuzia, chodź! No dobra, czemu ja mam iść do spa, skoro powiedziałaś, że dzisiaj nie, już nie idziemy? No ale chodź, coś zobaczysz.
Sto lat! Aha, a więc to miała być impreza niespodzianka. Wszyscy są. Kuzynka Maja, kuzynka Oliwia, ciocia Klara, ciocia Martyna. A gdzie tata? Tu jestem z Polą i Antkiem. A masz mój strój i mamy? Tak, mamy, są w szatni. O, faktycznie są. To super, możemy zaczynać imprezę. Hurra! Fajna imprezka, ale jakie dobre te ciastka. Tak, tak, chcielibyśmy jeszcze, Zuzia, coś ci powiedzieć. Co? Mamy dla ciebie prezent! E, chcielibyśmy tobie wręczyć. Tutaj na środku leżą takie wielkie lampy do nagrywania, bo wiemy, że ty bardzo lubisz montować i nagrywać. Masz do tego specjalny komputer, mikrofon i, mm, i lampy takie, wiesz, świe- świetlne. Tak, dwie takie porządne lampy, komputer i mikrofon. Jak was było na to stać? Cała rodzina się złożyła. Dziękuję wam naprawdę bardzo. Nie ma za co. A teraz musimy rozkręcić imprę na całego. Woo! B, T, T. Wujku, czy będziesz mógł nam zrobić zdjęcie mi i mojej rodzice, bo jesteś fotografem, a tam jest taka e, ścianka do robienia zdjęć. Oczywiście, mam nawet przy sobie aparat. To świetnie. Mhm, okej. Dobra, ładnie się ustawiliście. Uwaga, cykam fotki. Dziękujemy, wujku. Nie ma za co, proszę, możecie je wziąć. Zuziu, jeszcze y, ode mnie masz taki mały prezencik. O, dziadku, co to? E, proszę, Zuzia, może otworzyć. E, dobra, powiem, że to jest zdrapka. Ale tato, przecież my u nas w domu nie uprawiamy hazardu i takich rzeczy. Nie kupujemy zdrapek. No wiem, ale to takie na szczęście. Przecież i tak nie wygra paru milionów złotych. Jezu, to jest, wiesz, taka po prostu na szczęście. No dobra, dobra. Mogę otworzyć? Jak chcesz, proszę. Mhm, przeczytam. Uwa- uwaga, uwaga. Proszę przeczytać ten list i szybko się zinformować. Y, y, wygrałaś, wygrałeś. Y, y, Ten i ym, dziesięć milionów złotych na loterii Lotto. O mój Boże, to chyba jakieś jaja. Co? Nie wierzę. Em, prosimy się skontaktować i odebrać pieniądze przy najbliższym punkcie zakupu tej, tej zdrapki. Dziękujemy za e, wzięcie udziału w naszej lo- loterii Lotto. Prosimy odebrać nagrodę do e, dziewiętnastego lipca. Co? Ja nie wierzę, dziesięć milionów złotych wygraliśmy. Mhm.